Witam. Czytam treść. Rzucamy sześć razy symetryczną sześcienną kostką do gry. sześć razy. Niech P I, P z indeksem i, oznacza prawdopodobieństwo wyrzucenia i oczek w i tym rzucie, tak? Co to znaczy? Wyobraźmy sobie, że mamy na przykład i równe cztery, tak? To to będzie wtedy P z indeksem cztery. To jest prawdopodobieństwo wyrzucenia czwórki, tak? Rzucamy jeden raz kostką. Kostka ma sześć ścian, czyli może wypaść każda z sześciu ścian. Ale czwórka jest tylko na jednej ścianie. Dlatego prawdopodobieństwo wyrzucenia czwórki wynosi jedna szósta. Tak? Dobrze. Kolejny przykład, bo na razie podaję przykłady. Na przykład P z indeksem pięć. Tak? Rzucamy jeden raz kostką. Wszystkich ścian, które mogą wypaść, jest sześć, ale tylko na jednej z tych ścian jest piątka. Dlatego prawdopodobieństwo wyrzucenia piątki przy jednym rzucie wynosi jedna szósta. Powiedziałem przy jednym rzucie, a może bym powiedział przy drugim rzucie. A co to za różnica przy którym? Każdy rzut zaczyna się tak samo, tak? Więc tutaj jak sobie wymyśliłem w tym przykładzie i równa się cztery, to zgodnie z treścią zadania nie tylko było to równoznaczne z tym, że ja liczę prawdopodobieństwo wyrzucenia czwórki, ale także było to równoznaczne z tym, że ja liczę prawdopodobieństwo wyrzucenia tej czwórki w czwartym rzucie. Tak się składa, że to akurat nie ma znaczenia, w którym rzucie, tak? Choćby miałby to być milionowy rzut z rzędu, to to prawdopodobieństwo wyrzucenia czwórki zawsze będzie takie same, zawsze będzie wynosiło jedną szóstą. No dobrze, to teraz sprawdzamy po kolei to, co mamy my do wyboru. Zobaczmy odpowiedź A. A mamy, że P z indeksem sześć równa się jeden, tak? Czy to jest prawda? To by znaczyło, że prawdopodobieństwo wyrzucenia szóstki wynosi jeden. Przy szóstym rzucie, już ustaliliśmy, że nieważne przy którym rzucie, przy pewnym rzucie prawdopodobieństwo wyrzucenia szóstki wynosi jeden, czyli sto procent. No nie, nieprawda. Wynosi to wtedy jedna szósta, bo tylko na jednej ścianie na wszystkich sześć jest szóstka. Więc to na pewno nie jest odpowiedź A. Sprawdzamy odpowiedź B. P sześć, P z indeksem sześć równa się jedna szósta. To jest B. No tak się składa. Tutaj już nie będę dodawał komentarza, bo właśnie w poprzednim przykładzie pokazałem, że jest to prawda, więc na pewno odpowiedź B jest odpowiedzią prawidłową. Ale zobaczmy jeszcze dalej. Już tak dla treningu. C. To, że P z indeksem trzy równa się zero. To by znaczyło, że w trzecim rzucie prawdopodobieństwo wyrzucenia trójki wynosi zero. No nie, no przecież jedna, na jednej z sześciu ścian występuje trójka, więc to prawdopodobieństwo wynosi nie zero, lecz jedna szósta, tak? Więc na pewno nie C. No i tak samo nie D, no bo już powiedziałem, prawdopodobieństwo wyrzucenia trójki w trzecim rzucie wynosi jedna szósta, tak? Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Zapraszam do obejrzenia innych filmów na mojej stronie oraz udostępniania kanału znajomym.